Pomorze Przednie. Jakby ktoś myślał, że Niemcy jeżdżą wyłącznie pięknymi kamperami, no to mamy taki piękny kamperek tutaj.
Piękny.
Proszę bardzo. Coś się panu tutaj trochę przejadło, ale te nogi jak należy, proszę bardzo.
Nogi jak się należy.
Piękne nóżki, niemiecki kamperek. Można i takim podróżować. Dzisiaj jest Wielki Piątek. O, ale tutaj dla kontrastu jedzie ładny kamperek. Kartago chyba. Wielki Piątek w Niemczech. I co się okazało, że oni już mają święta, nie pracują. Wszystko pozamykane, łącznie ze sklepami spożywczymi. Ciekawe, czy się uda nam kupić chleb, bośmy się nie zabezpieczyli na to.
Raczej nie.
Nie przypuszczaliśmy, że Wielki Piątek będzie dniem wolnym w Niemczech. A co jeszcze ciekawego, wczoraj mieliśmy przepiękną pogodę słoneczną, 27 stopni na krótkim rękawku, za gorąco było.
27.
A dzisiaj 10 stopni, różnica 17 stopni, wiatr i deszcz i pochmurno, zimno.
Wiatr też.
Także nas troszkę tutaj huśtawka pogodowa chwyciła. Miasteczko przepiękne, zadbane, jak to niemieckie. Stare domki, ale wszystko dobrze wygląda. Idziemy do kościółka zobaczyć, nie wiem, przejeżdżaliśmy koło wielkiego kościoła.
Może się uda pomówić.
Może się uda wejść do środka. O, a tutaj Niemcy mają takie busiki i roletka przy tym. To są takie półkampery, bym powiedział, że jak trzeba, to można się w nim przespać też. Nie ma toalety, nie ma prysznica, ale wrzuca się sprzęt sportowy i się jedzie.
Bardzo dużo tego mają.
Bardzo dużo tego mają.
No przespać się wtedy trzeba na kempingu, no bo nie ma się toalety, nie ma się prysznica, nie ma gdzie się umyć, nie ma gdzie potrzeby swoje załatwić, ale można jechać śmiało. Także nie trzeba mieć kampera, można mieć samochód trochę większy, na co dzień go używać normalnie i jeszcze do turystyki też może się przydać. Także to też jest jakiś pomysł. Tutaj jakaś piekarnia, Bäckerei Cafe. Bäckerei. Kawiarnia otwarta, ale to raczej pewnie ciastkarnia. Choć można zajrzeć, czy chleb sprzedają.
To wyłącz.
No właśnie zobaczymy, jak to wygląda.
To ja nie idę. Jak ty idziesz z kamerą do środka, to ja nie idę.
Dobra, nie będę szedł z kamerą do środka, no. Tak tylko zajrzymy.
Się na niedzielę świąteczną, nie?
Nasze puste miasto. Wielki Piątek i puste miasto. Świętują Niemcy.
Muzeum jakieś.
No tak, ale wszystko zamknięte.
Gdzieś nam zginął nam ten.
Kościół?
No.
Nie, nie, no kościół to raczej nie zginie. Tam, gdzie stał, to stoi. Zaraz do niego dojdziemy. Musimy do tego ryneczku dojść i będzie. Piękne kamieniczki odnowione. Nie w ruinie, tak jak u nas.
Czy poniedziałek wielkanocny Niemcy świętują, czy pracują? Tu jest to. Berber. Dzień wolny od pracy, czyli oni 4 dni mają wolnego.
Piękne. No kurczę. To sobie dołożyli, jakby 4 dni mieli wolnego. Bettenhaus. Wszystko do betów. Pizza Enjoy. Döner kebab. No tak to rozumiem, tak to można świętować, nie? 4 dni. Ludzie się zamęczą. Jest kościół, zobacz. Olbrzymi. Tu ryneczek.
To w zasadzie dzisiaj to powinien być czynny ten kościół, nie?
No powinien, no. Wejście z rogu, jakby pisało.
I z tej strony.
Może z tej
Strony rynku.
strony rynku. Może od strony rynku.
Raczej. To trzeba inną czapkę nawet ubrać.
No.
Dzisiaj.
Speisekammer Bio. <clears throat> Co tu mają w tym?
Jajeczko.
No zobacz. Aha. Jest skrzyneczka i sobie sama się obsługujesz.
Chyba tu jest. A tam stał, no.
Tak, ten pilnował.
Kawę czynne.
Tu też jest piekarnia.
Chlebek.
Też chlebek można kupić.
Ja myślę, że ci starczy tego chleba.
Starczy na 4 dni.
Tak. O, idzie ten kościół?
No jest kościół, ale
Nie wygląda na otwarty.
kościół jest piękny, duży, ale czy tu w ogóle ktoś chodzi do tego kościoła, to jest pytanie.
Cholirka, jak zimno.
Kiedyś raczej na pewno, ale teraz. A tutaj co?
Tu jest otwarte chyba.
Największe świąteczne to szopka jakby największa świąteczna.
Aha.
No.
Ale szopka teraz?
No teraz raczej nie. Owieczki, ale no jest, to jest całoroczna szopka.
Całoroczna.
Największa szopka. No taka szopka. Ale zimno się zrobiło. Zimny wiatr.
I ślisko tu, uważaj. Czujesz to?
No ale ładny bruk. No takie ślisko jest, ale ładny bruk.
Na bruku tak ślisko?
Tu jakieś wejście. Zobaczymy, czy jest.
Jak wszędzie. Zamknięto na 4 spusty.
Proszę zamykać drzwi.
Jezu.
<laughs> No to wejścia nie znajdziemy do kościoła.
No nie, no po prostu.
Pewnie nie będzie. No,
Idziesz tam do tych ładnych tych.
no możemy do tych rzeź.
No nie pomodlisz się nigdzie. No ja dziękuję.
Nie.
No w Polsce też się nie dało.
Też się nie dało wejść do kościoła.
Pozamykane, no.
No tutaj nie ma co próbować, bo zielone schody takie, także nawet nie ma co próbować, czy się wejdzie.
Uważaj, bo może ślisko to.
Piękne pomniki.
To taki, wiesz, jakby śnieg padał. Nie, to jest mgła chyba tak opada.
A, to odbudowa i zabezpieczenie jakby domu parafialnego. A
One okazały.
tutaj są te takie pomniczki.
To nie jest pan z wąsikami, nie? Za długie wąsy ma.
Szanso panso. <laughs> A pan z wąsikiem nie, to za długie wąsy ma. To nie jest pan z wąsikiem, mimo że ma wąsa. I trzymają takie miasteczko ładne.
Makietę.
Makietę. Całe miasteczko makieta. A tutaj pokazuje na pana z wąsikiem. Chyba studnia. Nie, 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 nie. Nawet nie jest to studnia. Dobra.